Pierwsza! Patrz, patrz! Ojej! Kudryś, moja! Szyk!
Jedź, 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 jedź!
Brawo! Dawaj Maciej, dawaj Maciej! Pionowo. Pionowo. Tam, tam! Brawo, brawo. Tylko jedź!
Daj, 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 nie bój.
Hej, rej! Rej! Hej! Tak jest! Tak jest! I kurwa, jak wstanie, to jak w ryku.
Z nami trener drużyny Jagiellonii Allstars Samuel Tomar. Samuel, jesteśmy dzisiaj po dwóch spotkaniach. Były to dwa różne spotkania, tak naprawdę. Proszę Cię o ocenę tego meczu, jak to widziałeś z ławki trenerskiej, bo emocji dzisiaj nie brakowało.
Przede wszystkim wielkie gratulacje dla zespołu, tutaj dla członków sztabu szkoleniowego, tutaj dla naszych sponsorów, że doszedł ten wyjazd do skutku. Pierwszy mecz graliśmy z gospodarzem, przede wszystkim bardzo dużo sytuacji stworzyliśmy, ale tak w połowie to tak nam troszeczkę gospodarze nas przycisnęli. Do niewykorzystane sytuacje. Tutaj akurat się sprawdziło to, że nie zemściły się, a strzeliliśmy dwie piękne bramki, duet C C, Citko, Hańko pokazał klasę, wygraliśmy po bardzo dobrym spotkaniu. Bardzo dobre wrażenie zrobiliśmy tutaj na organizatorach, na kibicach. Ta wygrana dała na pewno siebie, tutaj do drugiego meczu przystępowaliśmy jako zdecydowani faworyci, bo, bo po prostu zyskaliśmy dużo pewności siebie, fajnie to wyglądało, fajne akcje. No ale niestety trochę tam na początku meczu tam przypadkowa, pechowa interwencja naszego obrońcy. jeden zero, ale pokazaliśmy klasę, podnieśliśmy się, nie załamaliśmy się i doprowadziliśmy do wyrównania po bardzo dobrym meczu, bardzo dobry rywal. Powiem szczerze, że dawno nie graliśmy takiego dobrego spotkania. E, tutaj przede wszystkim pochwalić należy cały zespół, że się podnieśliśmy e, i jesteśmy bardzo szczęśliwi I oczekujemy z utęsknieniem jutrzejszego dnia.
Trenerze, w naszej drużynie w środku pola debiutował dzisiaj Dariusz Łatka. Rozmawiałem z Darkiem, pytając go, ile spotkań w drużynie Jagiellonii jest w stanie sobie przypomnieć. Mówi, że około dwustu rozegrał. Myślę, że dzisiaj naprawdę pozytywnie się pokazał w dwóch spotkaniach. Dał te płuca, mecz został wybiegany, dobry stały fragment gry. Jak trener oceni jego postawę?
No Darek zawsze słynął ze świetnej gry w środku pomocy. Łączy pięknie grę defensywną z ofensywną. Nam takiego zawodnika brakowało od dawien dawna. Także cieszymy się, że tutaj jest z nami, no prawdziwy też Jagiellończyk i, i jesteśmy szczęśliwi, tak? Darek powiedział mi, że tutaj jak już się spotka z chłopakami na lotnisku, od razu się poczuł jak w rodzinie. Także dziękujemy, że przyjechał i na pewno będzie z nami na resztę, resztę tutaj wyjazdów, spotkań towarzyskich i, i turniejów.
Dziękuję trenerze, powodzenia. Z nami Darek Łatka, zawodnik, którego sympatykom żółto-czerwonych nie trzeba przedstawiać. Dzisiaj rozmawialiśmy ponad dwieście meczy w klubowych barwach. Z nami debiut, debiut w barwach Jagiellonii Allstars. Darek, jak przyjęła Cię drużyna, jak czułeś się dzisiaj na boisku, jak ocenisz generalnie te spotkania i twoje pierwsze chwile razem tutaj z drużyną?
No, stare, można powiedzieć, znajomości, te odświeżone, tak? Dziękuję bardzo w ogóle za zaproszenie na ten turniej. Mecz, no, wydaje mi się, że byliśmy mimo wszystko lepszym zespołem i brakło troszeczkę może szczęścia, precyzji. W tym wieku to może być <laughs> normalne, ale nie, bardzo fajna taka inicjatywa, także fajnie, że my jakby po pewnych latach można się pospotkać, znowu poopowiadać co u siebie i powspominać pewne rzeczy. Także super.
Jak wpłynie kolejne powołanie, to mam nadzieję, że widzimy się po raz kolejny, czy to zależy od...
To muszę trenera zapytać, czy mnie powoła.
<laughs> No myślę, że trener jest raczej zadowolony, także Darek, super dzisiaj to wyglądało na boisku.
<laughs> I
Myślę, że dałeś dużo drużynie od strony sportowej, ale też właśnie tak jak mówisz, miło się spotkać gdzieś tam po latach z, z chłopakami, z którymi grałeś w żółto-czerwonych barwach, także dziękuję za ten, za ten wyjazd i miejmy nadzieję jeszcze, jeszcze do zobaczenia. Jeszcze przed nami jest jutro mecz, także Darek jutro jest na boisku, jeszcze mamy o co grać.
właśnie, że jutro i dobrze by to trzeba zakończyć, także.
Mamy o co grać, dzięki.
Z nami Maciej Kudrycki, bramkarz naszej drużyny, który w trzecim spotkaniu zachował czyste konto. cztery zero, wygrywamy to spotkanie w pewnym stylu. Co prawda ciężkie warunki gry, bo murawa była bardzo grząska. Widać, że ten turniej był bardzo dobrze zagospodarowany, wielu przeciwników i ta murawa też nie była taka, ale myślę, że to zwycięstwo na pewno cieszy. Mamy na przyszłość kolejne plany. Maciej, jak generalnie oceniasz ten turniej swoim okiem z boiska?
Uważam, że turniej był dobrze zorganizowany przede wszystkim. Co prawda tu najbardziej takie emocjonujące jest to, że my przyjeżdżamy, nie wiemy, z kim gramy, z jakim przeciwnikiem, jaki poziom będzie prezentował, na jakich boiskach będziemy grali. I to, to jest w zasadzie takie bardzo fajne, bardzo pozytywnie nas nakręca. No, ten turniej pokazał, że bardzo dobrze promujemy Polskę przede wszystkim, też nasze województwo, nasze miasto, klub, bo trzeba przyznać, że Półwysep Iberyjski nam służy. Jakoś no nie przegrywamy tutaj tych meczy, gramy w miarę dobrze. Pierwsze zwycięstwo z portugalską drużyną, drugi remis z też silnym przeciwnikiem jeden do jednego. Dzisiaj pokonujemy Hiszpanów cztery zero i, i tylko pozostaje nam się cieszyć.
Z nami legenda Jagiellonii Białystok, legenda również Jagiellonii Allstars, bo w każdym spotkaniu tak naprawdę, Mariusz, dajesz dużo jakości, często udaje Ci się trafiać do siatki, dzisiaj też w świetnym stylu, na wślizgu, pełne zaangażowanie w naszym trzecim meczu w Portugalii. Piłka znalazła drogę po siatki po Twoim uderzeniu. Mariusz, jak oceniasz ten, ten wyjazd tutaj? Jesteśmy tutaj po raz pierwszy. Twoim chłodnym okiem zawodnika, który nie jeden kraj w życiu zwiedził i nie jedno boisko widział.
Dzień dobry Państwu. Jak zwykle kolejny udany wyjazd. Także dostaliśmy znowu zaproszenie teraz na turniej do Hiszpanii. Bardzo nas tutaj doceniają, szanują za bardzo dobrą grę, za zaangażowanie, nieustępliwość, walkę. Bardzo tutaj jest ile tam, nie wiem, z dwanaście zespołów, to w tym wieku to wszyscy oldboje się konsolidują. Atmosfera jest super, rewelacyjna.
Espero que estejam a desfrutar de uma boa refeição. Obrigado por terem vindo e nós vamos dar início aqui à entrega por questões de, de, deles, daqui os colegas terem polacos terem que ir apanhar o avião. Uh, serão os primeiros a, a receber o nosso troféu. Uh, muito obrigado pela vossa presença. Neste caso em particular, neste caso em particular aqui aos colegas da Polónia, muito obrigado por terem vindo.
Thank you very much.
Muito obrigado a todos e continuem a desfrutar.